Dziś opowiem Wam, jak dbać o włosy na nartach. Ale nie do końca o to chodzi. Wszystko zaczyna się dużo wcześniej w Twojej łazience.
Ja już mam na sobie pierwszą warstwę mojego stroju narciarskiego i teraz zaplotę warkocz. Uważam, że najlepszą fryzurą na narty jest niski warkocz lub niski kucyk. Jeśli masz długie włosy, to zdecydowanie warkocz zapobiegnie plątaniu włosów podczas takiego dnia narciarskiego, ale jeśli masz krótkie włosy, to możesz związać włosy w taki kucyk na dole.
Watch this.
Zakładam jedwabną, cieniutką gumkę. W słoneczne dni spryskuję jeszcze włosy sprayem z filtrami U V, bo jak wiadomo, słońce w górach jest bardzo silne i niszczy nie tylko skórę, ale również włosy. Na co jeszcze zwrócić uwagę na nartach? Jeśli wybierasz kask, to poszukaj takiego, który ma wymienny wkład wewnętrzny, który łatwo wyprać. Jeśli używasz takich ochronnych kominów na szyję, to zadbaj o to, żeby były one z naturalnych tkanin. Na przykład ja mam taki z wełny merynosa, a jeśli nie masz wymiennego wkładu w kasku, to warto zaopatrzyć się w kominiarkę i również zwróć uwagę, żeby kominiarka była z naturalnych tkanin. Na przykład ja mam tutaj taką z wełny merynosa i bawełny. I teraz na taką kominiarkę możesz bezpiecznie założyć kask i warto mieć też takie dwie, trzy kominiarki na zmianę.
A Ty, jak radzisz sobie z włosami podczas uprawiania sportów zimowych lub jakie masz doświadczenia z włosami zimą?